Jeśli, moi drodzy, zależy Wam, żeby pojawiało się więcej filmów i chcecie zaznaczyć swoją obecność na kanale lub w jakiś sposób podkreślić, że jesteście ciekawi nowych filmów, zostawcie komentarz. Oczywiście zasubskrybujcie kanał i polubcie ten kanał. A także jak najbardziej jesteście zawsze mile widziani, no, moi nowi subskrybenci. No i oczywiście y, wspólnie jest, jest, im jest Was więcej, tym po prostu y, lepiej wszystko y, przebiega. Pozdrawiam, do zobaczenia. Witam, tu WróżkaLuena. Dzisiaj zapraszam Was na filmik poświęcony symbolom biżuterii. E, moi drodzy, e, to, e, że wybieramy określone symbole w biżuterii, nie jest przypadkiem. E, wybór biżuterii jest dokonywany w celu zapewnienia sobie szczęścia, ochrony, wrażenia, wyrażenia siebie i wrażenia, że po prostu czasami jest się kimś innym. Czasami symbole, które wybieramy, nawiązują do naszych poprzednich wcieleń. I teraz, moi drodzy, ja mam tutaj, będę się też posiłkować kartami, ale mam też dwa przykłady biżuterii. No, wszystkich tutaj z powodów logistycznych jakichś elementów biżuteryjnych nie przyniosłam, ale będę Wam też kartami pokazywać symbole i opowiadać. E, oczywiście, jak Wam się tematyka filmu spodoba, to e, wyraźcie to w komentarzach. Jeżeli będzie zapotrzebowanie, to oczywiście będą kolejne części poświęcone tej tematyce. I teraz rozpoczynamy od żółwia. Tu jest przykład właśnie biżuterii. Tutaj ak- akurat mamy pierścionek w postaci żółwika, od, oddający jakieś takie szczegóły. Także jest fajnie zaznaczony tutaj pancerzyk, łapki, ogonek. Generalnie jest bardzo dobrze od, są odzwierciedlone szczegóły. I teraz symbol żółwia jest bardziej popularny na Dalekim Wschodzie. Jest przykładem szczęścia, szczęścia, dobrobytu, no i, moi drodzy, powolnego dążenia do sukcesu. Żółw kojarzy się z, takim, z taką odpornością na razy. Czyli jeżeli ktoś wybiera symbol żółwia, to w postaci wisiorka, to w postaci bransoletki, pierścionka, broszki, to znaczy, że jest taką, ta, taką osobą fighterem, czyli nigdy się nie podda. Będzie robić jakąś karierę bardzo długo, ale ją zrobi. Jest osobą upartą, Zawziętą, ale w takim pozytywnym wymiarze, czyli osobą, która po prostu zdobywa, idzie po swoje. No i moi drodzy, tutaj mamy też kartę żółwika. No w, w, też w wierzeniach daleki, na, na Dalekim Wschodzie popularne jest pocieranie właśnie symbolu żółwika, żeby sobie po prostu przyciągnąć powodzenie. Następnym symbolem jest kluczyk. I teraz co symbolizuje kluczyk? Tajemnicę, chęć rozszyfrowania czegoś, poszukiwanie odpowiedzi, wyjaśnianie różnych zjawisk, ciekawość świata, chęć posiadania takiej wiedzy ponadprzeciętnej. I tutaj mamy kartę arcykapłanki. I tutaj spójrzcie na szczegół, ona właśnie jej zwisa tutaj pomiędzy dłońmi symbol kluczyka, czyli ona posiada wiedzę, ona posiada y, odpowiedzi, y, jest osobą, która y, wie, wie więcej, zna różne tajemnice i potrafi je rozszyfrować. Y, I teraz mamy następny symbol, symbol gwiazdy. Gwiazdę najczęściej wybierają młodzi ludzie. Gwiazda oznacza entuzjazm, pozytywne podejście do życia, wiarę w to, że nasze marzenia się spełnią. I moi drodzy, gwiazda jest bardzo takim pozytywnym symbolem. Ale nie wszyscy wybierają gwiazdę. Niektóre osoby uważają za taką infantylną. Także te osoby, które nie wybierają gwiazdy jako symbolu, po prostu nie wierzą, podświadomie nie wierzą w to, że marzenia się spełniają. Lew. Lew najczęściej był wybierany przez władców jako symbol biżuteryjny, czyli przez cesarzy, królów, książąt. Lew po prostu da, dodaje sił. Daje moc, daje siły, sprawia, generalnie jest powiązany z osobą władcy. Sprawia, że po prostu przymioty lwa tak jakby przechodziły na władcę. I też jest symbolem pewności siebie.
Maska. Symbol maski najczęściej wybierają aktorzy, osoby, które lubią na chwilę wcielić się tak jakby w inną osobowość. Także artyści, aktorzy, celebryci czasami lubią, prawda, nosić jakieś, jakąś biżuterię przedstawiającą maskę. Także słuchajcie, jeżeli są osoby, które lubią jakiś element biżuteryjny przedstawiający maskę, mogą na przykład mieć wcielenia szamańskie poprzednie i w związku z czym tam tak jakby symbol maski pociąga ich jak magnes. Serce. Jeżeli zostajemy obdarowani jakimś pierścionkiem przedstawiającym serce, kolczykami lub wisiorkiem lub bransoletką przez kogoś, to znaczy, że ta osoba nas kocha i to kocha nas w taki sposób nie oczekujący od nas, prawda, niczego, czyli to jest taka miłość bezwarunkowa. Natomiast jeżeli sami wybieramy biżuterię przedstawiającą, symbolizującą, prawda, serce, to w tym momencie poszukujemy miłości. Uważamy, że tej miłości nam brakuje. Nawet jak ktoś jest w związku, a wybiera sam biżuterię przedstawiającą serce, czuje się niespełniony. Serce to też miłość uniwersalna. Czyli są to osoby, które są uczuciowe, ciepłe, dobre, które po prostu są otwarte na ludzi, przyrodę, nie lubią krzywdzić innych, nie, raczej wolałyby same, prawda, no w wielu momentach po prostu zostać zranione niż zradzi, zranić inną osobę. Tak, to są osoby, które wybierają biżuterię przedstawiającą serce. Koniczynka. Koniczynka symbolizuje szczęście. W naszej kulturze no, jest zakorzeniona właśnie koniczynka i jest to bardzo pozytywny symbol, czyli dobrze sobie sprawić na przykład wisiorek, kolczyki przedstawiający koniczynkę, a nuż nam się trafi, prawda, jakiś los na loterii. Ryby, wisiorki, kolczyki przedstawiające ryby mm, przyciągają dostatek. W feng shui ryby symbolizują właśnie dobra materialne, przypływ gotówki. Także tutaj ryby jak najbardziej to jest fajny symbol.
Domek. Spotkałam się z biżuterią przedstawiającą domek. To może być broszka, to może być wisior, to mogą być kolczyki. Osoby, które wybierają taką biżuterię, yy, są domatorami, kochają dom, kochają yy, rodzinę, yy, lubią po prostu przebywać w domu, dobrze się czują w domu. Dom jest ich ostoją, yy, stwarzają ten dom, yy, lubią cenić yy, osiągnięcia pokoleń, zbierają pamiątki po przodkach i są to osoby właśnie, które wybierają na przykład, tak jak wspomniałam, powiedzmy wisior przedstawiający dom. Kwiaty. Pierścionek przy postaci na przykład kwiatu róży, wisior, kolczyki, to delikatność, zwiewność, ukochanie przyrody. Taki symbol wybierają osoby, które są wrażliwe na piękno, doceniają, wychwytują piękno przyrody, na przykład są też wrażliwe na otoczenie i kwiaty kojarzą mi się właśnie z takim pięknem wszechświata. Drzewko. Drzewko symbolizuje dobry stan zdrowia, długowieczność. Też są właśnie elementy biżuterii przedstawiające drzewko. Moi drodzy, to na tyle. To jest w zasadzie temat rzeka. Także jeżeli Wam się podoba ta tematyka, dajcie znać w komentarzach, a będę ją kontynuować. Pozdrawiam Was cieplutko.